<clears throat> że się nic nie stało i następnym razem na słońcu będziemy jednak chyba iść bardziej w stronę tego, żeby siedzieć może, a nie stać przed kamerą. Panowie, jak minął tydzień? Nie widzieliśmy się przez jakiś czas. Cezary Krysztopa?
No, tydzień minął nam pracowicie, a dla nas szczególnie na Tysol.pl, szczególnie wczorajszy dzień był dosyć pracowity ze względu na newsa, jakiego podała Aleksandra Fedorska, który spowodował mocny wścik <laughs> Donalda Tuska i jego akolitów.
Mamy dziwne przeczucie, że to właśnie z tego powodu nie udało nam się dostać na konferencję prasową, bo cała masa <clears throat> pytań pojawia się w związku z tym właśnie, co mówił Donald Tusk, a co ustaliła po raz kolejny Aleksandra Fedorska, którą bardzo serdecznie pozdrawiamy. Jacek Liziniewicz, jak czas mija u świeżo upieczonego ojca?
W porządku, idziemy cały czas do przodu. Cóż można więcej powiedzieć, jak u Jacka Krzynówka, cały czas do przodu, cały czas staramy się.
Jacek Wrona. Jacku, co dobrego?
No, trzy rzeczy tak na szybko. Jeden, no by odbył się zjazd w Sulejowie i tam żeśmy się widzieli, więc weekend był bardzo gorący politycznie i nie
No tak, z Jackiem się widzieliśmy, tak.
na spotkaniach i wspaniałe spotkania, jak zwykle wspaniały zjazd. To na pewno politycznie i tutaj dziennikarsko na pewno no, najważniejsza rzecz. No kończy się rok szkolny i w związku z tym, że jeszcze tych trochę szkolniaków mam w domu, to jest straszny rozgardiaż, bo to trzeba te wszystkie uporządkować rzeczy, zakończenia, więc no tak jak większość, czy duża część Polaków, no działamy też rodzinnie. I trzecia rzecz też ważna, no zaczęły się ciepłe czasy, nowalijki, tutaj też kwestia gromadzenia produktów na zimę, bo nie wiadomo, czy nie zakażą tego i jaka będzie ta zima, bo jak te podwyżki wejdą, to trzeba będzie gdzieś tam w jakiejś suterynie przetrwać o głodzie i chłodzie. Oczywiście tu ironizuję,
Spokojnie, spokojnie. Wszystko po kolei.
ale takie,
Jeszcze się lato nie zaczęło, potem jesień, a dopiero potem zima.
no to tak się mówi to tego. No chyba że spłoniemy w międzyczasie, ale mam nadzieję, że się nie spalimy.
Także wiesz, bez ciśnień.
Także pozdrawiam was wszystkich.
Planeta oczywiście może się spalić, tego Tego, żebyśmy nie zwariowali od tych bzdur o płonącej planecie, to z jednej strony pilnuje Tysol.pl z akcją przeciwko Zielonemu Ładowi, z drugiej strony Jacek Liziniewicz pilnuje, bo interesuje się i opisuje to, jak w rzeczywistości wygląda prawdziwa ekologia, a nie to turboszaleństwo, które przejęło, mam nadzieję, jednak na jakiś tylko czas władzę nad umysłami sprawujących władzę w naszym kraju i nie tylko w naszym kraju. W pewnym sensie będziemy o tym mówić dzisiaj, bo jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. Jesteśmy konkretnie w Filadelfii w tej chwili, jednym z najważniejszych dla historii Stanów Zjednoczonych miast. Tu w Stanach Zjednoczonych od paru dni przyglądamy się, jak z perspektywy naszych amerykańskich przyjaciół wygląda rzeczywistość świata, w którym właśnie ideologia coraz częściej przejmuje kontrolę nad zdrowym rozsądkiem. Stany Zjednoczone są w przededniu wyborów prezydenckich. Te w listopadzie rozstrzygną o losach tego światowego imperium. Wśród problemów, nad którymi debatują między sobą Amerykanie, znajdują się również takie, które stają się naszą rzeczywistością. Kilka dni temu w Polsce po raz pierwszy pojawiły się zdjęcia wskazujące na to, że dziesiątkujący w tej chwili Amerykanów narkotyk, fentanyl, trafił również na polskie ulice. Przypomnijmy te zdjęcia. To problem, który Stany Zjednoczone znają od dawna. Jesteśmy w Filadelfii, w mieście, dla którego rzeczywistością jest właśnie ta sprawa. Problemem jednym z fundamentalnych jest właśnie epidemia tego narkotyku. Na ulicach Filadelfii wygląda to w taki sposób. Zaraz to zobaczymy. To jeszcze Polska, ale za chwilę zobaczymy skalę tych działań tu w Stanach. To narkotyk, który do Stanów Zjednoczonych wysyłają komunistyczne Chiny, bo tam właśnie produkowane są elementy, środki, które używane są do jego produkcji. Sprawa jest do tego stopnia absurdalna, że komunistyczne Chiny, państwo, w którym o wszystkim decyduje rządząca komunistyczna partia, w trakcie oficjalnie prowadzonych rozmów z rządem Stanów Zjednoczonych stwierdza, że postara się pomóc rozwiązać problem. Podczas gdy w ciągu ostatnich lat to właśnie ten narkotyk stał się główną przyczyną Amerykanów poniżej 40 roku życia i zabija rocznie 100 tysięcy osób w tym kraju, w kraju, w którym jestem. Stany Zjednoczone próbują sobie poradzić również z inną sprawą, również z problemem, który znamy niestety bardzo dobrze, problemem nielegalnej imigracji. Stany Zjednoczone zalewane są nielegalnymi migrantami.
Migrantami, którzy trafiają do tego państwa przez południową granicę z Meksykiem. Jednak zanim nielegalni migranci znajdą się na granicy pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Meksykiem, przywożeni są szlakami migracyjnymi kontrolowanymi przez grupy przestępcze, a te współpracują ze służbami wywiadowczymi państw, które atakują Stany Zjednoczone i świat Zachodu, Chiny, Federacja Rosyjska. W tym sensie mamy z podobnym problemem do czynienia w Polsce na wschodniej granicy, który wygląda tak. Przez polską wschodnią granicę służby tych samych państw, między innymi szlakami przechodzącymi przez Białoruś i Federację Rosyjską, pchają nielegalnych imigrantów z różnych części świata do Polski, do Unii Europejskiej. Ich celem jest destabilizacja społeczeństw Zachodu i ostatecznie również zmiana struktury społecznej naszych państw. Problem polega na tym, że właśnie ta sprawa szerzej, część ideologii tożsamości, która tu w Stanach Zjednoczonych i w Europie jest jednym z głównych elementów tej rzeczywistości, to ideologia, którą sami sobie narzucamy, a wrogowie, państwa wrogie Unii Europejskiej, czy Stanom Zjednoczonym, czy Polsce, czy innym państwom naszego regionu tylko wykorzystują tę szaleńczą modę. To państwo polskie niestety w kwestiach dotyczących polityki imigracyjnej samo zgadza się na to, aby traktowane było w taki właśnie sposób. W wyniku decyzji, jakie podjęliśmy jako wyborcy, w wyniku tego, że zgodziliśmy się na to, aby nie przeprowadzić ważnego referendum, które zabroniłoby wprowadzania w życie paktu migracyjnego, dziś de facto on obowiązuje. Dziś państwo niemieckie, obrażając w istocie naszą inteligencję i ignorując jakiekolwiek zasady funkcjonujące między cywilizowanymi państwami, kieruje do Polski nielegalnych imigrantów, których łapie na własnym terytorium i korzystając z przyzwolenia politycznego obdarza nimi Polskę. To podstawowy i fundamentalny problem, dlatego że tak długo, jak jesteśmy w stanie radzić sobie i nie zgadzać się na politykę, która sprzeczna jest z naszymi interesami, a mamy do tego zdolności wewnątrz swojego własnego państwa, tak długo z problemem tym można walczyć. Kiedy do działań prowadzonych przez wrogie nam państwa, wrogie nam podmioty, często wrogie służby specjalne, dochodzi działanie, które prowadzone jest z wnętrza naszego państwa czy naszej wspólnoty kulturowej, problem zaczyna być poważny, bo w efekcie tak przyjętej samobójczej polityki jest tylko kwestią czasu, aż Polska, Europa, Stany Zjednoczone, świat zbudowany na podstawach, jakimi jest grecka filozofia, prawo rzymskie i chrześcijaństwo, za chwilę stanie się przeszłością. I między innymi o tym będziemy rozmawiać w moim programie. Michał Rachoń. Jedziemy.